Dostałem dzisiaj zaproszenie na ślub od miłych ludzi. Bardzo się cieszę. A powiedzcie, ile się daje? Podobno niektórzy nie chodzą na weseliska, bo trzeba dać w kopercie, a oni nie chcą, bo się nie opłaca, bo coś tam. Na szczęście na tę ucztę, na którą dzisiaj zaprasza nas Bóg, można przychodzić bez kopert, bo jest gotowa, zastawiona, jest pełna dobroci, przysmaków. O, co byście zjedli. Uczta to jest obraz Królestwa Bożego, czyli takiego miejsca, takiego stanu, do którego jesteśmy wszyscy zaproszeni, gdzie będzie genialnie. Niebo, nareszcie do nieba, tam będzie super. Dlatego to zaproszenie już jest dane. Każdy je dostał. Natomiast dzisiaj Jezus podkreśla, że warunkiem uczestnictwa i pełni zbawienia nie jest właśnie bycie tylko zaproszonym, ale przywdzianie odpowiedniej szaty. Ponieważ do nieba nie wchodzi się bez miłości. Słyszałem, że na ziemi jesteśmy po to, żeby się dowiedzieć, czym jest miłość, żeby nauczyć się kochać i żeby móc swobodnie wejść do nieba, do tego stanu szczęścia i mieć go przedłużony na wieki i móc też swobodnie stanąć przed Bogiem, pełnym chwały i samemu stanąć pełnym chwały, z radością i mocą, bo Bóg chce widzieć swoje dzieci szczęśliwymi. Natomiast nie można, i Jezus to potępia, wskazuje palcem, nie można wpaść na ucztę byle jak ubranym. Nie można udawać, że się przyjmuje miłość, a tak naprawdę siedzieć cały czas w szacie niewolnika, brudnej i niegodnej. Ale to będzie uczta. Czujcie się zaproszeni.